Witam, na tym filmie omówimy sobie dane makroekonomiczne na 5 lipca do 9 lipca 2021 roku, które z tych danych makro z kalendarza na MyFXBook według mnie będą istotne i wywołają jakiś ruch intraday czy też swing tradingowo będą istotne. Z tego, co patrzyłem do przodu, to dużo tego nie ma, dosłownie kilka takich ważniejszych danych w przyszłym tygodniu. Ale dobra, zaczynamy od poniedziałku. Pierwsze, co się rzuca w oczy, to oczywiście sprzedaż detaliczna miesiąc do miesiąca dla australijskiej waluty. No intraday na pewno będzie to istotne dla Australijczyka, bo jak wiemy, Bank Australii patrzy na sprzedaż detaliczną, bezrobocie i rynek pracy ogólnie i chyba jeszcze rynek mieszkań, ale nie jestem pewien, czy tak, czy to była Nowa Zelandia. W każdym bądź razie retail sales na pewno istotne intraday, także jednego dnia możemy się spodziewać jakiegoś jednokierunkowego ruchu, czy to w nocy, czy jak. Według mnie. Później mamy Markit Service PMI, ale to już są wszystkie PMI finałowe, finalne. O. I one tutaj dużo już nie zmienią ani na walucie euro, czy też na DAX-ie, czy innych instrumentach związanych z walutą euro. Już jedziemy do wtorku. Jest jeszcze Markit Service PMI dla GBP, dla funta, ale tak jak mówię, to już są finalne dane, więc nikt nie będzie ich brał na poważnie, bo one bardzo często są bardzo blisko, czy raczej spodziewamy się tego, jak one wyjdą, bo tydzień temu mieliśmy wstępne PMI. We wtorek mamy RBA Statement, czyli oświadczenie i decyzję w sprawie stóp procentowych z Australii o 6:30. No, spodziewamy się tutaj brak właściwie zmian jakiejkolwiek od RBA. Jeśli jednak byłaby jakaś zmiana w RBA w polityce monetarnej, to oni zaczęliby dawać znać, to wtedy byłoby to swing tradingowo istotne, a nie wiemy, czy coś takiego będzie, różnie to bywa. Więc intraday swing trading przygotowujemy się na to, że brak zmiany, ale jeśli by się zmiana pojawiła, no to Może tutaj się coś wydarzyć ciekawego o 6:30 intraday, czy też swing trading na australijskim dolarze, więc swing tradingowo intraday miejmy to na uwadze. Mamy jeszcze przemówienie Governor Love o 8 rano. Też nie wiemy, co on powie, więc swing tradingowo intraday miejmy go na uwadze. I na australijskiego dolara. Może to zadziałać. Wtedy mamy ZEW Survey. No to odnośnie euro. Naprawdę, według mnie te dane sprzedaż detaliczna miesiąc do miesiąca, no to średnie, powiedzmy, średnio istotne według mnie. Nie sądzę, żeby te dane wywołały jakieś zamieszanie na walucie europejskiej. Jedziemy dalej. Mamy Markit Service PMI, PMI Composite, ISM, wszystko to jest, co tu wiele gadać, danymi finalnymi, tak samo jak PMI. Także nie będzie tutaj dużego zamieszania według mnie na dolarze amerykańskim intraday, bo te dane wyjdą. W środę Purchase Manager Index, ale to są te ankiety, jak się nie mylę. Oni mają napisane high, no ja bym powiedział, że raczej medium, wątpię, żeby to wywołało jakieś duże ruchy na kanadyjskim dolarze intraday. Co będą bardziej obserwować uczestnicy rynku Forex, to na pewno Fed Monetary Policy Report, gdzie Fed Powell i chyba ktoś jeszcze będą przemawiać chyba przed, no jak oni byli, przed jakąś komisją, czy jakoś tak. To w sumie średnio ważne, bo bardziej będzie interesować nas FOMC, który będzie 3 godziny później, minutki. Czy może zaczęli już mówić, nie tylko mówić o mówieniu o zmniejszaniu skupu aktywów i tak dalej, czy zaczęli już mówić, wtedy dolar byłby no, rozszarpany dosłownie do góry, jeśli wyszłoby na jaw, że na przykład w polityce monetarnej FOMC czy Fedu przestali mówić o mówieniu, o zmniejszaniu skupu aktywów, tylko powiedzieliby, że zaczęli już o tym mówić oficjalnie i wtedy dolar by wyskoczył do góry w cenie, więc jest swing trading na pewno bardzo ważne.
W zależności od tego, co zostanie tutaj napisane w minutkach. A intraday też ważne. Intraday też ważne. JOLT Openings, no to oni mają high napisane, ja bym napisał medium. Nie sądzę, żeby to wywołało spore ruchy na dolarze amerykańskim, skoro mamy raport i minutki. W czwartek RBA Governor Lowe Speech. No oczywiście intraday na pewno będzie to istotne, swing tradingowo też może być to istotne dla Australijczyka, w zależności od tego, co opowie Governor Lowe na temat polityki monetarnej Australijskiego Banku Centralnego. Intraday swing trading. Tutaj mamy znowu dane z rynku pracy, które po prostu nikogo nie obejdą, bo NFP już było. Więc te dane to pokłosie po rynku po danych NFP, które w sumie nie wyszły wcale tak najgorzej, jeśli chodzi o piątkowe dane według mnie. No więc te dane tutaj mają napisane high, medium. Ja myślę, że to nie będzie dużej, albo właściwie brak reakcji na amerykańskim dolarze, ewentualnie może na indeksach S&P czy coś by się coś wydarzyło, ale ja się indeksami nie zajmuję, specjalistą nie jestem. Także intraday mało ważne według mnie. No i już jest piątek. W piątek mamy znowu Manufacturing, Industrial Production, Manufakturia, rok do roku, PKB, produkt krajowy brutto, czytać po polsku. Miesiąc do miesiąca, intraday średnio ważne według mnie, ale wątpię, żeby jakiekolwiek z tych danych o 8 rano zrobiły jakiś szał na funcie brytyjskim. No po prostu wątpię, żeby się tym zajęli. Jak to ostatnio było na polityce Banku Wielkiej Brytanii, powiedzieli, że oni czekają, czy chcą zobaczyć jakieś długotrwałe, poważne efekty i tak dalej, zanim zaczną zmieniać coś w polityce monetarnej, więc te dane to nie bardzo myślę, że coś zmienią. No i mamy jeszcze rynek pracy, kanadyjski dolar. To będzie intraday na pewno ważne. Swing tradingowo niekoniecznie, ale intraday na pewno tak. No i to wszystko, jeśli chodzi o przegląd danych makro na 5 do 9 lipca 2021 roku. Jeśli Ci się podobał filmik, daj łapkę do góry, subskrybuj, jeśli chcesz zobaczyć więcej moich filmów. No i jeśli masz jakieś pytania, sugestie, komentarze, no to śmiało pisz w komentarzach, co Ci leży na sercu. Dzięki za oglądanie i do następnego filmu. Narka.